Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po dziewięćset sześćdziesiąt pięć Rozporządzenie Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi punkt pierwszy z dnia dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zmieniające rozporządzenie w sprawie szczegółowych wymagań w zakresie jakości handlowej soków i nektarów owocowych punkt drugi na podstawie artykułu piętnastego punktu drugiego ustawy z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące roku o jakości handlowej artykułów rolno-myślnik spożywczych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pozycja zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy rozporządzenie Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi z dnia trzydziestego września dwa tysiące trzeciego roku w sprawie szczegółowych wymagań w zakresie jakości handlowej soków i nektarów owocowych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja punkt ósmy wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy w paragraf A punktu jeden dodaje się punktu A w brzmieniu, a soków owocowych o obniżonej zawartości cukrów. Punktu dwa otrzymuje brzmienie, punkt drugi soków owocowych z zagęszczonego soku owocowego. Po punktu dwa dodaje się punktu A w brzmieniu, a soków owocowych o obniżonej zawartości cukrów zagęszczonego soku owocowego. Punktu trzy otrzymuje brzmienie, punkt trzeci zagęszczonych soków owocowych, soków owocowych zagęszczonych, koncentratów soków owocowych. A po punktu trzy dodaje się punktu A w brzmieniu, a zagęszczonych soków owocowych o obniżonej zawartości cukrów, soków owocowych zagęszczonych o obniżonej zawartości cukrów, koncentratów soków owocowych o obniżonej zawartości cukrów. Punkt drugi w paragraf dwa punktu jedenaście otrzymuje brzmienie, punkt pierwszy białka roślinne uzyskane z pszenicy, grochu, ziemniaków lub nasion słonecznika, używane do klarowania. Punkt pierwszy Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi kieruje działem administracji rządowej myślnik rynki rolne na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punktu cztery rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi Dziennik Ustaw pozycja punkt szósty. Punkt drugi Niniejsze rozporządzenie w zakresie swojej regulacji wdraża dyrektywę Parlamentu Europejskiego i Rady U E z dnia czternastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie zmiany dyrektywy Rady U E odnoszącej się do miodu, dyrektywy Rady U E odnoszącej się do soków owocowych i niektórych podobnych produktów przeznaczonych do spożycia przez ludzi, dyrektywy Rady U E odnoszącej się do dżemów owocowych, galaretek i marmolady oraz słodzonego przecieru z kasztanów przeznaczonych do spożycia przez ludzi oraz dyrektywy Rady U E odnoszącej się do niektórych rodzajów częściowo lub całkowicie odwodmyślnikonego mleka konserwowanego przeznaczonego do spożycia przez ludzi Dziennik U S U L S punkt czwarty punkt piąty punkt czwarty. Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S dziewięćset sześćdziesiąt pięć punkt trzeci paragraf A punktu jeden otrzymuje brzmienie. Punkt pierwszy zagęszczonych soków owocowych myślnik można stosować procesy technologiczne oparte na metodach fizycznych, w tym dyfuzję jadalnej części owoców, z wyłączeniem winogron, pod warunkiem, że w ten sposób otrzymane soki owocowe spełniają wymagania określone w załączniku numer jeden do rozporządzenia dla soku owocowego lub soku owocowego z zagęszczonego soku owocowego.
W punktu trzy w lit. Kropkę zastępuje się średnikiem i dodaje się punktu cztery i pięć w brzmieniu. Punkt czwarty soków owocowych o obniżonej zawartości cukrów, soków owocowych o obniżonej zawartości cukrów, zagęszczonych soków owocowych i zagęszczonych soków owocowych o obniżonej zawartości cukrów myślnik można stosować w celu zmniejszenia ilości naturalnie występujących cukrów, filtrację membranową oraz fermentację drożdży w zakresie, w jakim zastosowanie tych procesów pozwoli na zachowanie wszystkich pozostałych istotnych właściwości fizycznych, chemicznych, organoleptycznych i odżywczych, odpowiadających co najmniej właściwościom, jakie posiada przeciętny typ soku otrzymanego z owoców tego samego rodzaju. Punkt piąty soków owocowych o obniżonej zawartości cukrów i soków owocowych o obniżonej zawartości cukrów zagęszczonych soków owocowych myślnik można stosować wodę w ilości niezbędnej do odtworzenia wody utraconej w wyniku procesu obniżania zawartości cukru. Punkt czwarty paragraf. A w ustawie jeden w punktu trzy kropka na końcu zastępuje się przecinkiem i dodaje się wyrazy z tym, że substancje słodzące mogą służyć jedynie do wytwarzania nektarów owocowych. W ustawie cztery skreśla się wyraz odtworzonego. Punkt piąty paragraf sześć otrzymuje brzmienie. Paragraf punkt plus C aromat, miazga i komórki miąższu otrzymywane odpowiednimi metodami fizycznymi z tych samych gatunków owoców, z których wyrób został wyprodukowany, mogą być ponownie wprowadzone do soku owocowego, soku owocowego zagęszczonego soku owocowego, zagęszczonego soku owocowego, soku owocowego o obniżonej zawartości cukrów, soku owocowego o obniżonej zawartości cukrów, zagęszczonego soku owocowego, zagęszczonego soku owocowego o obniżonej zawartości cukrów lub nektaru owocowego. Punkt szósty paragraf siedem punktu jeden otrzymuje brzmienie. Punkt pierwszy dodawać cukry lub miód w ilości nie większej niż a dwadzieścia wagowo w stosunku do masy wyrobu końcowego z owoców, o których mowa w części załącznika dwa do rozporządzenia. piętnaście wagowo w stosunku do masy wyrobu końcowego z owoców, o których mowa w części załącznika dwa do rozporządzenia. dziesięć wagowo w stosunku do masy wyrobu końcowego z owoców, o których mowa w części załącznika dwa do rozporządzenia. Punkt siódmy w paragraf osiem w ustawie pięć skreśla się wyraz odtworzony, punkt ósmy w załączniku jeden do rozporządzenia. A po części soki owocowe dodaje się część soki owocowe o obniżonej zawartości cukru w brzmieniu. Soki owocowe o obniżonej zawartości cukru. Punkt pierwszy soki owocowe o obniżonej zawartości cukru są wyrobami otrzymanymi z soków owocowych, których ilość naturalnie występujących cukrów została obniżona o co najmniej trzydzieści przed zastosowaniem procesów, o których mowa w paragraf trzy punktu cztery rozporządzenia. Jeżeli w wyniku zastosowania tych procesów zostały zachowane wszystkie pozostałe istotne właściwości fizyczne, chemiczne, organoleptyczne i odżywcze tych soków, odpowiadające co najmniej przeciętnym właściwościom, jakie posiadają soki otrzymane z owoców tego samego gatunku. Punkt drugi w produkcji soków owocowych o obniżonej zawartości cukrów jest dozwolone mieszanie soku owocowego o obniżonej zawartości cukrów z sokiem owocowym lub przecierem owocowym. W części soki owocowe odtworzone z zagęszczonego soku owocowego, myślnik tytuł otrzymuje brzmienie, soki owocowe z zagęszczonego soku owocowego, dziennik ustaw myślnik czy myślnik poś. dziewięćset sześćdziesiąt pięć myślnik w ustawie jeden we wprowadzeniu do wyliczenia skreśla się wyraz odtworzony, myślnik w ustawie trzy skreśla się wyraz odtworzony, myślnik w ustawie cztery skreśla się wyraz odtworzony.
W części soki owocowe otworzone z zagęszczonego soku owocowego dodaje się część soki owocowe o obniżonej zawartości cukrów zagęszczonego soku owocowego w brzmieniu. Soki owocowe o obniżonej zawartości cukrów zagęszczonego soku owocowego. Punkt pierwszy. Soki owocowe o obniżonej zawartości cukrów zagęszczonego soku owocowego są wyrobami otrzymanymi. Punkt pierwszy. Z soków owocowych zagęszczonego soku owocowego, których ilość naturalnie występujących cukrów została obniżona o co najmniej trzydzieści przez zastosowanie procesów, o których mowa w paragraf trzy punktu cztery rozporządzenia, jeżeli w wyniku zastosowania tych procesów zostały zachowane wszystkie pozostałe istotne właściwości fizyczne, chemiczne, organoleptyczne i odżywcze tych soków, odpowiadające co najmniej przeciętnym właściwościom, jakie posiadają soki otrzymane z owoców tego samego gatunku, lub punkt drugi zagęszczonego soku owocowego o obniżonej zawartości cukrów soku owocowego zagęszczonego o obniżonej zawartości cukrów, koncentratu soku owocowego o obniżonej zawartości cukru przez odtworzenie za pomocą wody spełniającej wymagania dla wody przeznaczonej do spożycia przez ludzi, określone w rozporządzeniu Ministra Zdrowia z dnia siódmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku w sprawie jakości wody przeznaczonej do spożycia przez ludzi. Punkt drugi. Produkcji soków owocowych o obniżonej zawartości cukrów zagęszczonego soku owocowego jest dozwolone mieszanie soku owocowego o obniżonej zawartości cukrów zagęszczonego soku owocowego z jednym z następujących produktów: sokiem owocowym, sokiem owocowym zagęszczonego soku owocowego, sokiem owocowym o obniżonej zawartości cukrów, przecierem owocowym i odtworzonym przecierem owocowym. W części zagęszczone soki owocowe dodaje się część zagęszczone soki owocowe o obniżonej zawartości cukrów, soki owocowe zagęszczone o obniżonej zawartości cukrów, koncentraty soków owocowych o obniżonej zawartości cukrów w brzmieniu. Zagęszczone soki owocowe o obniżonej zawartości cukrów, soki owocowe zagęszczone o obniżonej zawartości cukrów, koncentraty soków owocowych o obniżonej zawartości cukru. Punkt pierwszy. Zagęszczone soki owocowe o obniżonej zawartości cukrów, soki owocowe zagęszczone o obniżonej zamyślnik wartości cukrów, koncentraty soków owocowych o obniżonej zawartości cukrów są wyrobami otrzymanymi. Punkt pierwszy. Z zagęszczonych soków owocowych, których zawartość naturalnie występujących cukrów została obniżona o co najmniej trzydzieści przez zastosowanie procesów, o których mowa w paragraf trzy punktu cztery rozporządzenia, jeżeli w wyniku zastosowania tych procesów zostały zachowane wszystkie pozostałe istotne właściwości fizyczne, chemiczne, organoleptyczne i odżywcze tych soków, odpowiadające co najmniej przeciętnym właściwościom, jakie posiadają soki otrzymane z owoców tego samego gatunku, lub punkt drugi z soków owocowych o obniżonej zawartości cukru przez fizyczne usunięcie określonej ilości zawartej w nich wody. Punkt drugi. W przypadku przeznaczenia wyrobu do bezpośredniego spożycia usuwa się co najmniej pięćdziesiąt zawartości wody. A w części nektary owocowe w zdaniu punktu dwa skreśla się wyraz otworzonego. Punkt dziewiąty w załączniku numer dwa do rozporządzenia w części wiersz dwudziesty drugi otrzymuje brzmienie myślnik owoce pigwy cydonia oblonga. pięćdziesiąt punkt dziesiąty w załączniku numer trzy do rozporządzenia w tabeli po wierszu dotyczącym czarnej porzeczki dodaje się wiersz w brzmieniu orzech kokosowy cocos nucifera. Paragraf punkt drugi wyroby, o których mowa paragraf jeden rozporządzenia zmienianego paragraf, wyprodukowane i wprowadzone do obrotu zgodnie z dotychczasowymi przepisami przed dniem wejścia w życie niniejszego rozporządzenia mogą pozostawać w obrocie do czasu wyczerpania ich zapasów. Paragraf punkt trzeci rozporządzenie wchodzi w życie z dniem czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi, S. Siekierski.